Czytanie z Księgi Rodzaju. Melchizedek, król Szalemu, wyniósł chleb i wino, a ponieważ był on kapłanem Boga Najwyższego, błogosławił Abrama, mówiąc: Niech będzie błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, Stwórcę nieba i ziemi. Niech będzie błogosławiony Bóg Najwyższy, który w Twe ręce wydał Twoich wrogów. Abram dał mu dziesiątą część ze wszystkiego. Oto Słowo Boże. Jesteś kapłanem tak jak Melchizedek. Jesteś kapłanem tak jak Melchizedek. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów podnóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swych nieprzyjaciół. Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągi tego nie odwoła. Ty jesteś kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Oto Słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Alleluja.
Alleluja, Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł chylić się ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do niego dwunastu, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie mogliby się zatrzymać i znaleźć żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wydajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko pięć chlebów i dwie ryby, chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem mężczyzn około pięciu tysięcy. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami, mniej więcej po pięćdziesięciu. Uczynili tak i porozsadzali wszystkich. A on wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali tłumowi. Jedli i nasycili się wszyscy, a zebrano jeszcze z tego, co im zostało, dwanaście koszów ułomków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z perspektywy szpitala trochę lepiej można odczuć znaczenie Eucharystii. Jakie ono ma znaczenie w naszym życiu. Do tego, do tej tajemnicy, do tego sakramentu przygotowywał Bóg długi czas człowieka. Poczynając od wyjścia ludu izraelskiego z Egiptu, który znalazł się na pustyni. Cierpiał głód i Bóg zesłał im mannę. Jest to daleka zapowiedź, jakby archetyp, czyli pierwowzór Eucharystii. Dzisiaj słyszeliśmy fragment Ewangelii Świętego Łukasza, opis cudownego rozmnożenia chleba. Ale Jezus, gdy usłyszał, że głodni są ci, którzy Go słuchali, a jest tak mały zapas jedzenia, który wystarczyłby może dla dwóch, trzech, a ich było tak dużo, wydał polecenie, które wydawało się, że jest nielogiczne. Zwrócił się do apostołów i powiedział: wydajcie im jeść.
Oni bezradnie odpowiedzieli: mamy tylko pięć chlebów i dwie ryby, chyba że pójdziemy na zakupy. A było już późno. Wy dajcie im jeść. Poprzez wieki skierowane jest to do nas. Mamy dać jeść, ale trochę inny chleb. Bo ten chleb, który spożywamy, jest chlebem materialnym i daje siłę, energię ciału. Natomiast ta zapowiedź wydajcie im jeść jest zapowiedzią chleba, który ma dać siłę na życie wieczne. Jest to Eucharystia. To, że przyszliście w Boże Ciało do kaplicy szpitalnej, świadczy o waszej wierze. Że wspólnie wierzymy w słowa Chrystusa, który powiedział: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Za czasów Chrystusa trwały spory na temat życia po śmierci i zmartwychwstania. Jak ono będzie wyglądało? Znany jest szczególnie opisywany na kartach Nowego Testamentu spór między faryzeuszami i saduceuszami. Ale przyjąć tajemnicę Eucharystii było bardzo trudno słuchaczom Jezusa. Nie rozumieli tego, że Bóg chce, aby Go jedzono. Nie wiedzieli, jak to zrozumieć. Otóż człowiek to jest nie tylko ciało, człowiek to jest dusza, a dusza jest formą ciała. Człowiek bez duszy nie jest już człowiekiem. I dusza nie jest określana jako człowiek, jeśli już przebywa tylko z Panem Bogiem. Jest to dusza ludzka, rozumna. Pokarm, który nam jest potrzebny, aby być blisko Pana Boga i mieć siłę wypełnić Jego wolę i przeciwstawić się wszelkim przeszkodom, jest pokarmem materialnym, a jednocześnie nadprzyrodzonym. Bo pod każdą cząsteczką chleba jest prawdziwe ciało Chrystusa. I w każdej kropelce wina jest prawdziwa krew Chrystusa. I tego nie mogli zrozumieć Izraelici. I współcześnie też wielu nie może tego zrozumieć. Jest to jakby Przeszkoda, przez którą człowiek nie może się przedostać, bo chce wszystko ogarnąć swoim rozumem. Wiara nie jest sprzeczna z rozumem, ale podchodząc do Eucharystii musimy podejść do miłości, a miłość nie zawsze da się ogarnąć rozumowi, bo miłość jest o wiele większa, głębsza, nastawiona pozytywnie na tę tajemnicę, która do niej się zbliża. I my zbliżamy się do Eucharystii poprzez miłość i wiarę. A wiara to ciemność, w której małe światełko pali się, a później to światełko jest coraz większe i większe, i jeszcze większe. I rzeczy, które są zapowiedziane jako przyszłe i dla nas nieznane teraz, staną się rzeczywistością. Wygląda to wszystko, jakby ktoś mówił legendę albo bajkę. Ale przecież Pismo Święte potwierdza, Apokalipsa potwierdza, miasto Boga, gdzie Bóg jest światłem, jest tym słońcem oświecającym wszystkich, którzy dostaną się do miasta Boga. Jezus ustanowił Eucharystię tuż przed męką, ale ona ma zamocowanie właśnie w męce, w Jego najświętszej ofierze, w trudzie, który poniósł, by zbawić człowieka. Na krzyżu, gdzie serce Jego zostało przebite. To jest tajemnica Eucharystii. Gdy patrzymy i uczestniczymy we mszy świętej, patrzymy na kapłana, który ma w dłoniach białą hostię, on ją przełamie. I tak życie ma być złączone kapłana z życiem Jezusa Chrystusa. Gdy patrzymy wcześniej, jak kapłan do wina dolewa małą kropelkę wody, to nie jest symbol, ale to jest fakt. W sposób liturgiczny kapłan łączy nasze życie z ofiarą, z krwią Jezusa Chrystusa. Mówić, że jesteśmy tak złączeni poprzez Eucharystię z Bogiem jak dziecko w łonie matki, to nie jest cała prawda, bo jesteśmy bardziej złączeni. Dziecko w łonie matki ma krwiobieg złączony z jej krwiobiegiem. Jest tam bezpieczne, ale sam opis anatomiczny i fizjologiczny nie oddaje rzeczywistości, jak głęboko człowiek jest złączony, kiedy przyjmuje pierwszą komunię świętą. Większość dzieci doświadcza to w sposób duchowy i jako miłość. Przypomnijmy sobie tę chwilę.
Właściwie to często to powtarzam, że w moim życiu najważniejszą chwilą i najpiękniejszą była pierwsza komunia. Pamiętam datę, pamiętam wszystkie okoliczności i wiem, że to była niezwykła chwila dla mnie i dla wielu moich koleżanek i kolegów, czy dla wszystkich, nie wiem. Wiem, że to nie był prawdziwy, że to nie był tylko chleb, ale to był Jezus, który przyszedł. Gdy dzieci otrzymały pozwolenie, te najmłodsze, od papieża Piusa jedenastego na wczesną pierwszą komunię świętą, to postawiono tylko właściwie jeden warunek, że rozróżnią zwyczajny chleb od chleba eucharystycznego, że to nie jest bułeczka z masłem, to nie jest chlebek, który się je, ale to przyjmuje się Jezusa do swojego serca. Wydajcie im jeść, to co to oznacza dla nas, dla rodziców, dla dziadków, dla kapłanów, szafarzy i nadzwyczajnych szafarzy, dla każdego wierzącego katolika. Dać jeść dziecku to znaczy dać przykład, że ja żyję Eucharystią. Dać jeść Eucharystię, dać do spożywania ciało i krew Chrystusa, to samemu się żywić i pokazywać, że to nie daje natychmiastowych jakichś rezultatów. Ten pokarm działa stopniowo, bo to jest zjednoczenie z Jezusem Chrystusem. Najpierw przez myśl, przez słowo. Tak jak święty Łukasz opisuje to, Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a więc było słowo. Podczas mszy świętej jest najpierw liturgia słowa, a potem trzeba nakarmić człowieka. Ciało osłabło i duch osłabnie. Gdy jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy przybranymi dziećmi Bożymi, niejako w kręgu światła, przyjaźni, miłości z Bogiem. Ale płyną lata i wiemy, że ta świadomość zaciera się, że jest tyle różnych trudnych wyborów, że człowiek zaczyna się łamać wewnętrznie. Czy jest Bóg? Czy mnie słyszy? Czy mnie wybawi z moich różnych cierpień i doświadczeń? I wówczas, gdy karmimy się tą Eucharystią, to Duch Święty nas pouczy, co słyszeliśmy. O tym wszystkim, czym jest Eucharystia. Przypomni nam, a gdy nie potrafimy się modlić, ożywi w nas modlitwę.
Jest taka scena tuż przed Wielkim Tygodniem w Ewangelii opisana. Jezus jest wezwany do Betanii, do miejsca, w którym się bardzo czuł i był zaprzyjaźniony z Łazarzem i jego siostrami, Marią i Martą. I otrzymuje wiadomość, że Łazarz jest śmiertelnie chory, ciężko chory, że może w każdej chwili umrzeć. Mistrzu, przyjdź. A mistrz się ociąga. Uczniowie nie wiedzą dlaczego. Przychodzi i Łazarz już nie żyje. I ten gorzki wyrzut Marty, jednej ze sióstr. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. I słyszy od Jezusa coś, co wcale nie przynosi jej pokoju, przynajmniej na początku. On nie umarł, on tylko zasnął. Ja wiem, że on nie umarł, że on zmartwychwstanie. Jezus mówi, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Wierzysz w to? Wierzę, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu. To już własnymi słowami tłumaczę. Nie jest to dokładny cytat. A Jezus jeszcze raz powtarza, ja jestem życiem i zmartwychwstaniem. Ja jestem chlebem żywym. To jest cytat z Ewangelii Świętego Jana, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. A więc troska jest o sprawę najważniejszą, o naszą relację do Pana Boga. Święty brat Albert, wspominaliśmy go, Chmielowski, siedemnastego czerwca. Zwykł mawiać ten człowiek tak zasłużony dla ojczyzny i tak utalentowany malarz, który zrezygnował z kariery, ale przed wstąpieniem czy złożeniem ślubów zdążył namalować jeszcze wizerunek Jezusa. Oto człowiek, ecce homo, słynny na całym świecie obraz. Brat Albert mówił, bądźcie dobrzy jak chleb. Nawiązywał do Eucharystii. Bóg chce być rozdany ludziom. Bóg ofiarował swoją miłość bezinteresownie. Ale kiedy jesteśmy nakarmieni Eucharystią, kiedy modlimy się przed Eucharystią, mamy również dać ją innym. Nie przez to, że wszyscy są kapłanami, szafarzami czy nadzwyczajnymi szafarzami, ale mamy dać tę Eucharystię sami się nią karmiąc, poprzez słowa przygotowujące do Eucharystii i osobisty przykład. Jak ona jest cenna, Wiedział o tym Tarsycjusz, który miał może trzynaście, może czternaście lat. W początkach chrześcijaństwa, gdy w Rzymie była ogrom, było ogromne prześladowanie, gdzie wtrącano do więzień i pozbawiano życia chrześcijan. On niósł komunię świętą dorosłym chrześcijanom, chorym, starszym, bo nikt z dorosłych nie mógł przejść obok patroli rzymskich, żeby nie był rozpoznany i żeby dotarł na miejsce całe. I napotkał rówieśników na swojej drodze, którzy przeczuwali, że on jest właśnie tym najzwy-, nadzwyczajnym szafarzem, akolitą. Niósł na piersi pod tuniką komunię świętą. Bardzo go pobili, ale nie oddał im tej komunii świętej. Niech ten przykład dziecka albo bardzo młodego młodzieńca będzie dla nas przykładem, gdzie nie musimy oddawać życia za komunię świętą, ale mamy ją szanować. Wielu pobożnych martwi się o to, czy to jest świętokradztwo, czy nie. Są to sumienia bardzo delikatne. Jezus Małgorzacie Marii Alacoque zwierzał się i mówił, skarżył się na to, że najbardziej bolesne jest to, że otrzymuje obojętność, oziębłość i wzgardę. A więc starajmy się przyjmować nie tylko z czystym sercem, ale z miłością i z tym pytaniem: Panie, kochasz mnie, przyszedłeś do mojego serca, co mogę dobrego dla Ciebie uczynić? Amen.